Podobno w ubiegłym tygodniu odbyła się taka rozmowa między Szymonem Hołownią a Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Hołownia powiedział, że skoro PSL poszerza swoje listy i w ogóle swoją ofertę taką programową i personalną, to on zaprosi na swoje listy Zielonych. Na co Kosiniak-Kamysz miał się uśmiechnąć i powiedzieć: jasne, zapraszamy Zielonych. Uważaj tylko, żeby tej zieleni nie było na listach więcej niż waszej, niż twojej żółci. <laughs> Żółci w sensie koloru żółtego, który...
Takiego pomarańczowo-żółtego.
<laughs>
Tak, i to jest ten problem. Podobno Szymon Hołownia, jak oni dzisiaj przewidują, może wprowadzić 10-15 swoich polityków do Sejmu. I rzeczywiście, jak się tam tak patrzy, no to tam za bardzo nie ma znanych nazwisk. No bo co jest Szymon Hołownia, Joanna Mucha, <clears throat> pani Hennig-Kloska i długo, długo nic.
No jeszcze tych kilku posłów, którzy już raz zdobyli mandat.
No tak, Paweł Zalewski.
Tak jest. Jest ten Zimoch, jest pan poseł Zimoch, jest jeszcze poseł Gramatyka. To są ludzie, którzy już zdobyli mandaty w poprzedniej kadencji, zatem jakoś tam rozpoznawalni w swoich regionach są, ale rzeczywiście poza tym to są wyłącznie liderzy jacyś tacy regionalni, mało znani.
Czyli może być więcej zieleni.
<laughs> Może być więcej zieleni, co więcej ta zieleń może przykryć ten żółty kolor Szymona Hołowni.
To był podcast Niedyskrecje Wyborcze. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze niedyskrecje parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.
Nagranie i produkcja Studio Plac.